Drogie mamy, z okazji Waszego święta składam najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, pomyślności, zadowolenia z Waszych dzieci, żebyście były doceniane każdego dnia za to, że daliście macierzyństwo i troskę Waszym dzieciom. Przypomniał mi się wiersz, który będzie puentą tych życzeń. Czy na świecie masz matkę, czy bogatą, czy też biedną, pamiętaj, że masz matkę tylko jedną. Nie szczędź jej najdroższych słów. Nie mów nie teraz, potem, nie mam czasu, bo przyjdzie taka chwila, że będzie płonący znicz i milcząca mogiła. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Pamiętajmy o tym pięknym święcie i niech wszystkie dzieci w tym dniu składają Wam serdeczne życzenia.
Deszcz w końcu chmury rozwiewa wiatr, znów promienieje świat. I tylko drobny majowy deszcz w wieczornej ciszy gra.